A czuje się pan spełnionym człowiekiem?
Już się z tego próbowałem panu wytłumaczyć, że mam poczucie, że mnie takie wielkie szczęście spotkało, że mogłem się wywiązać z paru obowiązków. Z bardzo wielu się nie wywiązałem i już nigdy nie wywiążę, ale w paru kwestiach publicznych nie zawiodłem sam siebie i państwa, po prostu dlatego, że się nie pomyliłem. Moje rozeznanie sytuacji nie okazało się mylne i z tego bardzo się cieszę. Co do spełnień, no to proszę pana, od reżysera gawędziarza do parlamentarzysty, prezesa partii, która ma reprezentację parlamentarną, no to są lata świetlne w moim życiu i jeśli z czegoś jestem szczególnie dumny i szczęśliwy, to to, że udało mi się przyczynić do wejścia mocnego i mam nadzieję trwałego wejścia na scenę polityczną znakomitych ludzi, wybitnych polityków.